Cześć, witam Was nrgeek. Minęła Eurowizja, z tej okazji mój krótki filmik taki z komentarzem na temat występów Polaków, no i oczywiście na temat kobiety, faceta, <laughs> nie wiem jak, jak go właściwie nazwać, który wygrał. Słuchajcie, jest to pierwsza Eurowizja, którą obejrzałem od początku do końca. Wszystkie tamte trzy etapy, czy tam no trzy, trzy programy były, wszystkie obejrzeliśmy z żoną. I muszę przyznać, że poziom piosenek zawsze mi się wydawał, Eurowizja zawsze mi się wydawała takim e, troszkę festyniarskim e, konkursem z jakimiś badziewiastymi piosenkami, które no, są po prostu liche. No, nie będę ukrywał, że są po prostu liche. Zawsze mi się to kojarzyło. Jest to pierwsza Eurowizja, którą obejrzałem i którą muszę stwierdzić, że poziom piosenek był naprawdę wysoki i e, z tych piosenek, które przyszły do finału, naprawdę były pojedyncze jakieś. O, dziurę mam w koszulce. Wyglądam jak menel, trudno. Były pojedyncze jakieś utwory, które mi nie podeszły, ale w większości muszę przyznać, że, że naprawdę wypadło to bardzo, bardzo fajnie. Natomiast y, chciałbym się odnieść tutaj do najpierw może o tej osoby, która wygrała, czyli pani, pan Kiełbasa. Słuchajcie, widziałem już na internecie falę hejtu względem tego gościa, tej babki, będę mówił gościa, bo no to chyba gość, tak? Że jak to możliwe, że, że wygrał, że to... Słuchajcie, no Eurowizja nie polega na tym, żeby wyglądać, tylko żeby no, dobrze śpiewać, a muszę przyznać, że pan Kiełbasa yy, zaśpiewał tą piosenkę fenomenalnie, z rewelacyjnym głosem i naprawdę, jeżeli byście zamknęli oczy i nie widzieli, że ten facet, babka z brodą, yy, kto to śpiewa, myślę, że większość z Was przyznałaby mi rację, że naprawdę piosenka została zaśpiewana fenomenalnie i była naprawdę dobra. No, muszę przyznać, że była naprawdę dobra. Abstrahując wygląd, bo to są dwie różne rzeczy, tak? Można śpiewać fajnie i wyglądać niefajnie, ale to się, to się nijak nie, nie łączy i jest wielu takich wykonawców, którzy nie wyglądają, a potrafią śpiewać, tak? Chociażby dzisiaj na, włączyłem telewizję muzyczną na chwilę i zobaczyłem na przykład tą babkę z zespołu Gossip, która zdecydowanie nie wygląda i zdecydowanie waży o sto kilo za dużo, ale mimo wszystko potrafi nagrać fajną piosenkę i ta piosenka leci na kanałach i no, trzeba jakoś rozgraniczyć to, tak? Przeczytałem też na polskim oczywiście internecie komentarze, że Co to w ogóle Europa nie lubi cycków, woli kobiety z brodą. No tak jak mówię poprzednio, no trochę to takie, wiecie, szczeniackie zachowanie, tak, że wygrał po prostu piosenka, która była po prostu dobra, no i tyle. No nie był to może mój typ piosenki akurat. Bardzo kibicowałem Szwecji, Szwajcarii, Norwegii, wszystkim państwom skandynawskim, ale najbardziej chyba Szwecji. Taka blondynka śpiewała taką baladę, bardzo fajna piosenka, bardzo mi się podobała. Szwajcaria, czyli ci goście od gwizdania, też według mnie bardzo fajna piosenka, bardzo skoczna. I Norwegia, gość, który zaśpiewał też balladę taką wolną, ale też muszę powiedzieć, że wpadła, wpadła naprawdę w ucho i też w sumie kibicowałem tym trzem państwom najbardziej. No niestety tam Szwecja chyba zajęła drugie miejsce, także też nie, nie można powiedzieć, że źle, czy trzecie. Niemniej jednak wygrała, no wygrała piosenka, która była po prostu dobra. Wiecie, teraz taki wychodzi z nas na internecie taki, takie, taka zaściankowość, tak, że w ogóle jak to możliwe, że ktoś taki wygrał, że to wstyd. Trochę wiecie, no wstyd, wstyd, nie wstyd, no piosenka była zaśpiewana w mojej opinii rewelacyjnie. Gościu dysponuje naprawdę potężnym i wspaniałym głosem i według mnie zasłużona wygrana, tak? Było trochę kontrowersji, było trochę takiej czy coś innego, ale w mojej opinii zasłużona wygrana, chociaż tak jak mówię, wolałbym, żeby wygrała Szwecja albo Szwajcaria, ewentualnie Norwegia, no ale okej. Wróćmy do tematu naszego polskiego poletka, czyli Donatana i Cleo. Słuchajcie, cokolwiek powiem, bo chciałbym też parę rzeczy skrytykować przy Donatanie i Cleo. Nie ukrywam, że Cleo ma dobry głos, Donatan jest pewnie dobrym producentem, nie znam go osobiście. Co nie zagrało w mojej opinii na Eurowizji, to przede wszystkim to, że źle była dobrana piosenka. Piosenka My Słowianie jest fajna, ale jest fajna dla Polaków. Eurowizja jest konkursem europejskim. Zaśpiewanie piosenki takiej typowo z wiejskiej wsi z połączonym hip-hopem nie, po prostu nie mogła ta piosenka trafić do szerszego grona Europejczyków, tak, do ludzi, nie wiem, z Hiszpanii czy tam skądś. Piosenka jest, nie ukrywam, że piosenka może jest wpadająca w ucho, znaczy to do tego zaraz dojdziemy, ale jest ona dobra tylko i wyłącznie dla Polaków, dla zewnętrznych jakichś krajów, no już niekoniecznie. Według mnie zły dobór piosenki spowodował to, że tak to wypadło. Druga rzecz, piosenka My Słowianie w występie na żywo, w mojej opinii brzmiała troszkę inaczej niż, niż widziałem ją na Vivie. Przede wszystkim Cleo jakoś tak dziwnie zaciągała w pewnych miejscach, co tak jak z żoną żeśmy zauważyli, mogło zostać odebrane jako fałsz, że Cleo po prostu fałszowała, bo to my wiemy, że tak w Polsce się tak śpiewa piosenki, takie właśnie Nie wiem, jak to powiedzieć, nie wiejskie, tylko takie, wiecie, no takie typowo polskie, tak, że się tak zaciąga, ale pozostałe kraje niekoniecznie musiały to wiedzieć. Poza tym według w mojej opinii piosenka była bardzo mało melodyjna. Tak naprawdę w tej piosence nie ma praktycznie żadnej melodii. Także też to jest według mnie dosyć słabo wyszło. Może jakby się Donatan i Cleo zdecydowali na inną piosenkę z ich repertuaru, którego co prawda nie znam, no ale zakładam, że jakieś tam inne rzeczy potrafią też, mają jakieś piosenki. Może, może by to było dobrym, dobrym pomysłem. Niemniej jednak od lat wiemy, że śpiewanie niektórych piosenek raczej się nie udaje. Ogólnie ciekawa sprawa, bo oglądając pierwszy odcinek Eurowizji były takie zestawienie piosenek, które wygrały, ale to zestawienie skończyło się na pierwszym występie ich troje, ponieważ potem już była taka żenada, że nawet w telewizji nie chcieli przypominać widzom polskim, kto tam jeszcze grał. Przypomnę chociażby tą z Blue Cafe, czy Cygana, jak on się tam nazywał, nie pamiętam, ten z czarnymi oczami, czy chociażby zespół Jet Set, którego zupełnie nie kojarzę. Kojarzy mi się tylko, że tam jakiś murzyn był i blondyna. Także to były totalne, totalne, słuchajcie, żenady i e, może trzeba było, przecież ja uważam, że Donatan, rozumiem, że on jest producentem takim hip-hopowym, na pewno miał w swoim repertuarze mnóstwo innych e, piosenek, które, e, czy też, no tak, no produkcji, które, które mogły się nadać na Eurowizję. Niekoniecznie musieliśmy epatować tą polskością. To jest właśnie nasz problem, że staramy się epatować polskością. Podobny sposób było Euro, Koko, Koko, Euro, Spoko. Wszyscy głosowali, potem wszyscy się wstydzili tego. I to jest właśnie też taka, takie epatowanie Polską, że chcemy być tak bardzo polscy, że musimy pokazać całemu światu, jacy to my jesteśmy Polacy, jacy to my jesteśmy, no wiecie, o co chodzi, tak? Patrioci i tak dalej, że lubimy polską kulturę. Spoko, nie mam nic przeciwko, ale na koncercie Eurowizji nie liczy się polskość, tylko liczy się dobre wykonanie piosenki i dobra piosenka. Także w mojej opinii, no, wypadło Donatan i Cleo, no raczej zakładałem, powiem szczerze, że na początku zakładałem, że nawet nie przejdziemy do finału, yy, bo na tle innych piosenek wypadło to licho, tak? Może nie było to tak liche jak gościu, który śpiewał, że matko, jesteś moją satelitą, ale no nie wypadło to za dobrze. No. Kolejna rzecz, którą chciałbym nadmienić, która strasznie mnie no w jakiś sposób, powiem szczerze, zażenowała. To może nie jest już Sama piosenka, ale te elementy, gdy tak patrząc od strony grafika, designera i jakiejś tam osoby w miarę kreatywnej, te momenty, kiedy pokazywali, jak stworzyć, znaczy jak tworzą własny, własną flagę w kreatywny sposób. Naprawdę niektóre filmy były niesamowicie pomysłowe i naprawdę były fantastyczne, ale muszę przyznać, że nasz film, nie wiem, czy to ktoś za nich to wymyślił, czy to wymyślił faktycznie Donatan. Zakładam, że wymyślił Donatan i zaraz do tego dojdę. Wypadł chyba jeden z najgorszych sposobów pokazania polskiej flagi. Chyba jeszcze gorzej wypadł tylko ten kraj, który zrobił po prostu z puzli, bo było to po prostu najprostsze, takie najprostsze, tak? Zauważcie, że większość tych krajów pokazywało po prostu to, z czego kraj słynie i z tego budowali w jakiś sposób flagę. Nie zawsze, ale w większości wypadków. Były to sposoby bardzo kreatywne, fantastycznie wypadały. Na przykład Szwecja zrobiła z, ta Szwedka zrobiła z takich żółtych pontonów, ułożyła krzyż na niebieskim basenie. No i to było też takie właśnie odnoszące się do Szwedów, bo Szwedzi zawsze mieli dobrych pływaków. Także w jakiś sposób się to odnosiło do pewnej spuścizny kulturowej danego kraju. I to, to było naprawdę fajne, to było pokazanie, że mm, są dumni z pewnych, z pewnych elementów swojego kraju, z pewnych e, jakichś, e, no rozumiecie, o co chodzi, tak? Pokazywali to, z czego są dumni. No więc z czego słynie Polska? Polska słynie z obsługi Cubase'a, Sonara, Cool Edita czy tam czegoś, bo tak została pokazana Polska. Znaczy ja podejrzewam, że to wymyślił Donatan. Ja wiem, z czego to wynika, jeżeli to wymyślił Donatan. Ogólnie powiem Wam taką prawdę, że każdy producent muzyczny, hip-hopowy i każdy śpiewak rapowy, raper jest tak zadufany w sobie, jest tak zapatrzony w siebie, że zazwyczaj twierdzą, że dla nich muzyka jest wszystkim. Ale zdradzę Wam jedną tajemnicę, za którą pójdzie fala hejtu, że każdy producent hip-hopowy, który sampluje z, z płyt winylowych i podkłada pod to bicik, jest dupą, a nie muzykiem. Muzyk potrafi czytać nuty i stworzyć z tych nut coś całkowicie innego, nowego. Właśnie o to chodzi, że muzyk potrafi stworzyć z niczego coś, producent robi z czegoś, co było wcześniej już zrobione. I zakładam, że Donatan też może jest takim właśnie zadufanym w sobie i wszystkim, całemu światu musi pokazać, że on jest muzykiem, że on jest z tą muzyką za pan brat, że on jest producentem i cały świat musi to wiedzieć. I przygotował taką e, <laughs> prezentację flagi na takiej tej fali dźwiękowej z, z takiego programu muzycznego, dla tych mówię, kto nie widział. No wypadło to licho, bo tak naprawdę nijak to się nie odnosiło do Polski. To, że zmienił kolory na tym wykresie czerwono-białe, No było strasznie liche. Muszę przyznać, że to było... Poczułem się totalnie, totalnie zażenowany, bo można było zrobić naprawdę fajnie, pokazać flagę w kreatywny sposób, nawet zastosować już wyświechtane klisze typu, nie wiem, czerwone maki, ale byłoby to naprawdę lepsze, bo to jest coś, z czego jesteśmy znani, z czego słyniemy, w jaki sposób pokazać tą Polskę w taki w miarę fajny sposób, a Polska została pokazana. Panie Donatan, ja wierzę, że ty jesteś wirtuozem Cubase'a, Soundforge'a, Acid Pro, Sonara, rejestratora dźwięku w Windowsie. Ja to wiem, wszyscy to wiemy, ale nie pokazuj tego ponownie wszystkim, nie udowadniaj, że ty jesteś muzykiem, że ty jest, znaczy nie wiem, czy jesteś muzykiem, że ty jesteś producentem, że wszyscy muszą wiedzieć, że ty się znasz na produkcji. To nie o to chodziło, w mojej opinii. Chodziło o to, żeby pokazać flagę w kreatywny sposób, ale zarazem podkreślić tą polskość. Tutaj nastąpiła trochę w odwrotną stronę to, co mówiłem przy piosence Donatana Cleo. Tam za bardzo epatowaliśmy polskością, z kolei przy pokazywaniu flagi nie pokazaliśmy nic polskiego tak naprawdę. Okej, nieważne, no było, minęło. trzynaste miejsce, czy tam czternaste miejsce, przepraszam, czternaste miejsce. No nie jest to sukces. Z kolei spotykam się z komentarzami na Facebooku i na, na internecie, że to wielki sukces Polski, bo zajęliśmy czternaste miejsce. Kochani, czy już tak nisko upadliśmy, że cieszymy się z czternastego miejsca? Czy grając, ktokolwiek z Was grając w Call of Duty, jak zajmuje ósme miejsce w tabeli, to się cieszy? Czy to jest dla niego sukces? No nie. Sukces to jest pierwsze miejsce, drugie, ewentualnie trzecie. Trzynaste miejsce to nie jest żadne miejsce, nie jest to żaden powód do dumy i żaden powód do radości. Jest to bardzo słaby wynik. Jasne, że byli słabsi, zgadzam się, na przykład Francja z piosenką o, o mustaszach, <laughs> która tam chyba na ostatnim miejscu. Okej. Okay. Ale trzynaste miejsce w środku tabeli to nie jest żaden, absolutnie żaden wynik. Kto pamięta trzynaste miejsce? My lubimy epatować tym, przypominać sobie, jak to było fajnie, jak dwadzieścia lat temu, czy tam piętnaście, Edyta Górniak zajęła drugie miejsce. Tylko że to było piętnaście lat temu i od tego czasu nie powtórzyliśmy tego spektakularnego sukcesu. Jest w mojej opinii piosenka Edyty Górniak jest jedyną piosenką, którą warto zapamiętać, bo zajęła drugie miejsce, a wszystkie inne miejsca, wszystkie Mietki, Szcześniaki, Pieski i inne badziewia po prostu powinny zostać zapomniane, posypane gruzem i po prostu zapomniane całkowicie. No i ostatnia rzecz, którą chciałbym jeszcze nadmienić, która też mnie po prostu poczułem się mocno, mocno zażenowany. Byli komen- nie komentator, tylko tacy muzycy, którzy nie siedzieli tam na Eurowizji, tylko w studiu i którzy tam, nie wiem, czy oceniali, czy zbierali, nieważne. W każdym razie w tej całej <laughs> drużynie tych muzyków znalazło się trzech ich. Jednej babki nie kojarzę, ale znalazł się Kasa i Mietek Szczęśniak. Nie no, są to po prostu moi autoryteci. Kasa, który nie wiem, czy on coś nagrał poza tamtą jedną żenującą piosenką i to jest wszystko. Natomiast Mietek Szczęśniak to jest jeszcze lepszy model, który na piosence Eurowizji zajął chyba ostatnie miejsce. No jest to po prostu autorytet muzyczny najwyższego sortu. Podobnie jak Kasa, jest to po prostu autorytet muzyczny dla wszystkich. No to było po prostu dla mnie tak żenujące. Znaczy, może to było tak, że po prostu nikt nie chciał, bo wszyscy się po prostu, wiecie, czasami to jeszcze tutaj takim nadmienię, gdy patrzyłem, kto został wysłany na Eurowizję, na przykład jak poleciał zespół Jet Set, to miałem wrażenie, że nikt nie chciał na tą Eurowizję lecieć i wypchnęli ich po prostu, bo wiedzieli, że Polska i tak zajmie żenujące miejsce, cokolwiek by tam nie zrobili, albo po prostu, wiecie, no, polska muzyka jest na takim poziomie, że z góry zakładali, że no, no, nie, nie osiągną zbyt dużego sukcesu. No nie wiem, słuchajcie, no to tak to wygląda, tak? Nie, nie chodzi o to, żeby jakoś tam jechać mi po Donatanie yy, i po Cleo, bo ta piosenka Jesteśmy Słowianie jest naprawdę fajna, ale jest fajna dla nas, Polaków. Jeżeli puścicie to gościowi, nie wiem, z Irlandii, z Anglii, który nie słyszał nigdy polskiej muzyki, to on stwierdzi, że jest to wiocha. No tak będzie, no tak, tak w mojej opinii będzie. No nie, to wpada w ucho Polakom, nie wpada w ucho oczywiście innym nacjom. Niemniej jednak życzę, może, może inaczej, gratuluję spektakularnego sukcesu Donatanowi Cleo w zajęciu czternastego miejsca, warte wspomnienia i przez kolejne dwadzieścia lat wspominajmy to z dumą, że zajęliśmy czternaste miejsce. Takie cyniczne pożegnanie, ale czternaste miejsce to żadne miejsce i w mojej opinii za rok powinniśmy spróbować ponownie. Jeszcze mam taką propozycję może. Słuchajcie, z tych wszystkich zespołów tak się zastanawiałem, no dobra, pewnie teraz większość z Was by powiedziała, no dobra, taki jesteś mądry, to kogo byś wysłał? Okej, no to tak powiem Wam mój jeden typ, jeden typ gościa, znaczy jeden typ muzyka, czy tam producenta, nieważne, którego bym mógł wysłać, który mógłby, którego piosenka mogłaby trafić nie tylko do Polaków, ale i do innych nacji. W mojej opinii na przykład takim muzykiem mógłby być, muzykiem, no, takim artystą mógłby być na przykład Jamal, który prezentuje nurt taki troszkę raga. Nie każdy musi to lubić. To jest moje oczywiście bardzo subiektywne zdanie, ale świetnie gościu śpiewa, ma bardzo wpadające w ucho utwory. Mam jego dwie płyty i naprawdę są one fantastyczne. Nawet jak nie musisz lubić hip-hopu, bo to nie jest hip-hop, to jest właśnie coś takiego, takie, takie właśnie reggae, raga. Bardzo fajne, bardzo fajne utwory i które nawet nie znając tekstu, nawet jeżeli zaśpiewałby cały tekst po polsku, to i tak ten, w mojej opinii, ta piosenka mogłaby porwać, tak? Zresztą Jamal jest artystą, który jest ceniony na, No, nie tylko w Polsce, bo cenią go i za granicą właśnie za te jego bardzo takie produkcje skoczne, a pobożne, że tak powiem. No i w mojej opinii takiego Jamala można by było wysłać, wiecie, no może nie ma cycków, no ale ma brodę, chyba ma jeszcze brodę, także może by miał szansę. No nieważne, słuchajcie, no w każdym razie Eurowizja, w mojej opinii, wysoki poziom piosenek, naprawdę wysoki poziom piosenek, bardzo dobrze zaśpiewane, chociaż nie jestem muzykiem, nie jestem też producentem, kiedyś może byłem producentem, takim pseudoproducentem, ale w mojej opinii Eurowizja udana, naprawdę wysyp dobrych, dobrych, dobrej muzyki i która oczywiście nie należy do, wiecie, chodzi też nie o to, żeby zamykać się tylko hip-hop, klapki na oczy, hip-hop, rap, peja, ale też otworzyć się na inną muzykę, która jest może troszkę bardziej mainstreamowa, ale docenić to, że ktoś potrafi śpiewać, tak? Ktoś potrafi śpiewać, ktoś potrafi ładnie wykonać dany utwór. No to tyle. To tyle do mojego komentarza. Możecie komentować, jak zobaczę, że będą te hejty, że co ja tam się znam, że Donatan i Cleo to mistrzowie, to zablokuję komentarze, bo nie chce mi się tego czytać, słuchajcie. To jest tylko takie moje luźne spostrzeżenie, nie chcę nikomu wchodzić na stopę, także tak to wygląda. Nie wiem, nie wiem co jeszcze mam powiedzieć. To tyle. Pozdrawiam Was, NRGeek, trzymajcie się, do następnego. Cześć.